Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszymi gośćmi są pan Robert Czapski, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I pan Waldemar W.Sznajder, witam serdecznie. Członkowie Dolnośląskiej Amatorskiej Sieci Ratunkowej. Skomplikowana nazwa. W tym roku w lipcu mija 15 lat od powodzi tysiąclecia z 97 roku. 15 lat temu radioamatorzy byli na pierwszej linii frontu walki z powodzią, jeżeli tak można powiedzieć. Zanim zaczniemy naszą rozmowę, zobaczmy materiał filmowy, który przygotowaliśmy. To jest fragment filmu Telewizji Dolnośląskiej o powodzi właśnie tysiącleci.
Jedni mówią o niej powódź stulecia, inni powódź tysiąclecia. Jakkolwiek by ją nazwać, jedno jest pewne. Dla dotkniętych nią ludzi była życiową katastrofą. Woda, która w lipcu 1997 roku zalała Wrocław, przyszła w dwóch kulminacyjnych falach. Pierwsza, groźniejsza, uświadomiła nam, czym jest niekontrolowany żywioł. Druga pokazała, że będąc przygotowanym, nawet z żywiołem można się zmierzyć i odnieść przynajmniej częściowe zwycięstwo. Kiedy wielka woda popłynęła na północ kraju, w mieście i w jego najbliższych okolicach odsłonił się pełny obraz tragedii. Bezpośrednio w wyniku powodzi zginęło 6 osób, dalszych 20 zmarło, gdyż na czas nie dotarła do nich pomoc. Zalaniu uległo prawie 20% powierzchni województwa wrocławskiego. Pod wodą znalazło się 56% obszaru gminy Święta Katarzyna, 31% Wrocławia, 28% Oławy, 24% gminy Środa Śląska, 21% powierzchni gminy Wińsko. W województwie na zalanych terenach mieszkało 20% jego mieszkańców, ale na przykład w Świętej Katarzynie aż 78%, a we Wrocławiu 24%. Zniszczeniu uległo około 8 tysięcy budynków, z czego prawie 150 nadaje się jedynie do rozbiórki. Wstępne straty w województwie oszacowane są na blisko 3 miliardy złotych, czyli prawie miliard dolarów. Województwo wrocławskie jest najbardziej poszkodowanym województwem w Polsce.
Panowie, jak widzicie te zdjęcia sprzed 15 lat, to co, wracają wspomnienia?
Tak, bardzo silnie wracają.
Jaka była wtedy rola właśnie krótkofalowców, amatorów?
W momencie ogłoszenia stanu powodziowego tutaj na terenie Dolnego Śląska, w Opolu, był kolega, przepraszam, pozwolę sobie, bo pewne rzeczy już niestety po 15 latach umykają.
Był kolega Jerzy Matysiak, jego znak krótkofalarski Stefan Paweł VI, Franek, Wioletta Franek, który zorganizował pierwszą łączność, jeżeli chodzi o połączenie wszelakiej jakiejś łączności między Opolem a Wrocławiem w paśmie fonicznym 80 metrów, czyli mówiąc kolokwialnie w paśmie 3,5 MHz. Tutaj ze strony Wrocławia pierwszym z kolegów, którzy już w momencie, kiedy został ogłoszony stan powodziowy dla miasta Wrocławia, kolega Andrzej Kaleta, SP6 Grażyna, Wioletta Urszula, jego znak SP6GVU, uruchomił w paśmie 145 MHz praktycznie już łączność taką do łączności, do przekazywania wszelakich informacji względem stanu, co się dzieje, gdzie są potrzebne pewne rzeczy, środki.
To właśnie jakie informacje przekazywaliście? Bo wy byliście, pan mieszka na ulicy Słubickiej, z tego co wiem, byliście w samym jakby centrum, widzieliście, co się dzieje, tak?
Tak.
I
Informacje były różne, od powiedzmy, od zapotrzebowania wody pitnej, od dla dzieci powiedzmy pampersów, no bo ciężko było wtedy, no nawet nie było mowy o tym, żeby kupić, po chleb, po wodę. Sam pamiętam, że będąc poproszony przez sąsiadów, jako że Słubicka była cała zalana, więc jakiekolwiek poruszanie się tam nie było mowy. I na zasadzie z okna do okna dotarła do mnie informacja, że paręnaście bram wcześniej, czyli początek Słubickiej, jednemu ze starszych panów skończył się lek, chodziło konkretnie o morfinę. Tak więc w tym momencie wiedziałem, że jest to lek i z informacji też dostałem wiadomość, że jest to lek, który jest bardzo potrzebny, wręcz ratujący życie. Oczywiście przez stację, którą miałem umieszczoną na balkonie, no prowizoryczne warunki, zasilanie, w tym momencie już możemy spokojnie nazwać to zasilanie awaryjne. Był to akumulator samochodowy. Udało mi się właśnie przez kolegę Andrzeja z P6GVU po prostu zamówić, no ściągnąć tą morfinę dla tego człowieka. Tak więc tutaj akcja to nie tylko leki, to ratowanie nawet wręcz życia. No patrząc już z punktu historycznego, tak? Bo w tym momencie trzeba było i trzeba było zadziałać.
mija 15 lat, panowie, od tamtych wydarzeń, ale te 15 lat to też przyjaźnie, tak, które się zawiązały i które są, i które trwają do dziś, do teraz. Wiem, że ostatnio mieliście spotkanie takie jubileuszowe.
Tak, tak. W ubiegłą sobotę właśnie mieliśmy takie spotkanie wspomnieniowe, na którym spotkali się krótkofalowcy wtedy biorący udział w akcjach ratunkowych.
I później też w drugiej powodzi w 2010 roku, która już była zupełnie inaczej przebiegała. Wtedy byliśmy dużo lepiej przygotowani, dlatego że te akcje prowadzone przez krótkofalowców w 1997 roku były robione ad hoc, spontanicznie. To był zupełnie taki oddolny ruch,
Pospolite ruszenie, krótko mówiąc.
wywołany potrzebą po prostu, potrzebą chwili. Najwięcej krótkofalowców brało udział na Opolszczyźnie, dlatego że tam oni już wiedzieli, że idzie ta fala z Kotliny Kłodzkiej, Nysą. I byli już no, niejako przygotowani na to. We Wrocławiu krótkofalowcy głównie byli w terenie. Tam na wałach podawali informacje o stanie wody, podawali informacje, gdzie brakuje worków z piaskiem, załatwiali te worki. Także
A jak do was podchodziły wtedy te oficjalne służby? Nie wiem, straż, policja?
to znaczy bardzo, bardzo charakterystyczne jest właśnie, są wspomnienia Piotra Ożarskiego, SP6 Maria Roman Dorota, który zainicjował tę akcję na Opolszczyźnie, zgłaszając się właśnie wtedy jeszcze w Wojewódzkim Inspektoracie Obrony Cywilnej, bo to były te komórki, które tym się zajmowały, nie było jeszcze Centrum Zarządzania Kryzysowego. I tam zgłosił się i trochę został tak potraktowany no,
Proszę.
jako niepotrzebny. Dopiero po kilku godzinach okazało się, że przywoź ten cały swój sprzęt, organizuj tę sieć, bo tu się robi źle.
No tak, bo łączność wtedy padła.
Tak.
Wy tą łączność mieliście. Co prawda sprzęt, którym wtedy dysponowaliście, a teraz no to jest, tak jak mówiliście, niebo a ziemia.
Tak.
Technika obecna, a technika ubiegłych lat, 90., koniec, końcówka ubiegłego wieku, to jest zupełnie co innego, to jest niebo a ziemia. Natomiast krótkofalowcy jako ta grupa, która radiem zajmuje się, że tak powiem, hobbystycznie na co dzień, utrzymuje ten sprzęt w ciągłej gotowości. Także mają dodatkowe zapasowe źródła zasilania, akumulatory. I to od wielu, wielu lat tak jest. Już w latach, jak zaczynał się ten ruch, jeszcze przed wojną, w latach tam 20., 30., takie było podejście krótkofalowców, żeby utrzymywać sprzęt w najwyższej gotowości. To jest jeden z punktów zresztą kodeksu krótkofalowca. Nas jest na Dolnym Śląsku kilkuset. Na Dolnym Śląsku, ja mówię tutaj województwo wrocławskie, jeleniogórskie, Opolszczyzna. To rozumiem jako tak, cały obszar SP6, jak to my to mówimy.
Cały teren Dolnego Śląska.
Jest nas tutaj na Dolnym Śląsku około 500-600 osób.
zrzeszonych w Polskim Związku Krótkofalowców i przy około stu kilkudziesięciu osób to są osoby zrzeszone właśnie w Dolnośląskiej Amatorskiej Sieci Ratunkowej.
119.
To jest ta grupa, która najbardziej czynnie włącza się w te działania łączności kryzysowej, ratunkowej. Mamy formalne podpisane porozumienie z Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego, także jesteśmy w stanie w ciągu dosłownie godziny, dwóch, trzech przygotować, postawić na nogi całą sieć na żądanie sztabu kryzysowego.
4 godzin. Uruchomić.
A dlaczego to wszystko robicie? Bo to robicie bezpłatnie, to jest wasze hobby.
Tak, raz, że jest to nasze hobby. Druga sprawa, myślę, że większość krótkofalowców, którzy działa w tej naszej dolnośląskiej amatorskiej sieci ratunkowej, zdaje sobie sprawę i że oprócz swojego hobby jesteśmy w stanie pomóc innym ludziom. W tym momencie, kiedy zawiodą wszelkie środki łączności tradycyjne, czyli telefonia komórkowa, telefony zwykłe, GSM, <clears throat> internet, jesteśmy w stanie zapewnić tą łączność z przekazaniem wszelakiej informacji, co potrzeba, czy potrzeba lekarza, czy potrzeba worków z piaskiem, czy potrzeba nawet kogoś przetransportować, bo coś się stało. I tak jak tutaj kolega Waldek wspomniał, skutki i działania powodzi w 1997 roku spowodowały jak gdyby, żebyśmy to raczej bardziej organizacyjnie to sformalizowali.
Sformalizowali, tak? Pan zaczął naszą rozmowę tutaj od osobistych wspomnień. Chciałem też pana poprosić, czy pan ma też takie osobiste wspomnienia właśnie z 97 roku?
Ja mam może trochę mniej, bo ja byłem odcięty zupełnie i tylko tam na wałach, na Biskupinie byłem. Także w takich bezpośrednich akcjach tam byłem może kilka godzin dosłownie.
A ludzie jak pana traktowali, jak podchodzili? No, jak widzieli kogoś, kto siedzi, nadaje.
To jest tak, no to właśnie <laughs> też różne.
Znaczy w 97 no to praktycznie było, podejrzewam, że odbierane albo jakaś służba, policja czy coś, ale nikt nie myślał, że akurat nie ten człowiek w cywilu, który tam podaje jakiś znak 3Z6, AETS, P6, GVU i tak dalej.
Tak, to...
Co to jest? Nie za bardzo na pewno ludzie sobie zdawali sprawę z tego, bo w tym okresie czasu, trzeba też wspomnieć, że już było bardzo popularne pasmo 27 MHz, czyli znane dzisiaj jako CB Radio. Ale tutaj jest właśnie ta różnica. Czasami oczywiście z pełnym szacunkiem dla ludzi, którzy dalej w paśmie CB Radia pracują, no jednak jesteśmy troszkę myleni jako radiooperatorzy Krótkofalowcy z pracą na CB Radio, bo przede wszystkim różnica jest taka, żeby móc mieć taki znak jak kolega tutaj Waldemar ma znak 3Z6 Adam Ewa Franek, mój znak jest 3Z6 Adam Ewa Tomasz. Żeby taki znak mieć, czy podobny, czy przydzielony, trzeba zdać egzamin państwowy, otrzymać licencję i w tym momencie można powiedzieć, że już się jest na początku tej drogi krótkofalowca, radioamatora.
No, dla laika to brzmi wszystko bardzo tajemniczo.
Tak, to można było o tym długo opowiadać. Spektrum działalności krótkofalarskiej jest, radioamatorskiej w ogólności jest bardzo szerokie. To jest głównie dziedzina techniczna, to jest hobby techniczne mocno. Także wykorzystuje się tutaj sprzęt w tej chwili bardzo zaawansowany. To są urządzenia obecnie cyfrowe. Mamy sieć przemienników, teraz właśnie też już pierwszy przemiennik cyfrowy we Wrocławiu. Przemienniki to są takie urządzenia, które pozwalają zwiększyć zasięg takiego radia ręcznego, doręcznego, krótkofalówki, które normalnie ma zasięg powiedzmy tam kilkunastu kilometrów, a poprzez przemiennik możemy porozumieć się właśnie z Opolem w ten sposób. Dlatego, że to jest taki przekaźnik, który jest umieszczony powiedzmy na Górze Ślęża czy na Wielkiej Sowie. Mamy takie urządzenia. One są utrzymywane w sprawności cały czas, cały czas dostępne, z własnym zasilaniem rezerwowym i tak dalej. Są operatorzy odpowiedzialni, którzy za to odpowiadają, dbają o ten sprzęt. No i dlatego możemy właśnie w każdej chwili być gotowi do działań takich ratunkowych.
Panowie, miejmy nadzieję, że nie będziecie musieli sprawdzać tego sprzętu w takich sytuacjach jak 15 lat
No na pewno.
Tak.
temu. <laughs> Bardzo dziękuję za przyjście do studia. Musimy kończyć, niestety audycja dobiega końca. Dziękuję panom za przyjście do studia, dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.